Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufającym Tobie, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Dziś znowu zacznij od spojrzenia na swoje serce. Poszukaj w nim miejsc doświadczonych suszą, wysychających pól, które pragną wody. Poszukaj dziur, których nie potrafisz niczym zapełnić. Zastanów się, czego pragnie Twoje serce. Zobacz, serce Jezusa jest źródłem. Podejdź do Niego ze swoim pragnieniem.
Przyjrzyj się krystalicznie czystej, orzeźwiającej wodzie. Usłysz szum drzew na brzegu. Możesz przyklęknąć i zanurzyć dłonie. Możesz obmyć swoje zmęczone ciało. Możesz ugasić swoje pragnienie, wypełnić puste naczynie twojego serca. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa jest źródłem bez dna, z którego wciąż możemy czerpać i z którego już wiele dostaliśmy. Popatrz na swoje życie. Pomyśl, za co jesteś wdzięczny? Co dostałeś? Zobacz momenty łaski. Zauważ dary i talenty, które otrzymałeś. Uświadom sobie, jak bardzo jesteś obdarowany. Pomyśl też o tym, czego ci brakuje. Pamiętaj, że w trudnych chwilach możesz iść do źródła. Teraz możesz podziękować za to, jak zostałeś obdarowany. Możesz też prosić Jezusa, żeby cię napoił.
Zatrzymaj, gdy będziesz potrzebować. Wybierz jedno z miejsc w twoim sercu, które rozpoznajesz jako twoją ranę. Przywołaj swoje uczucia, sytuacje z tą raną związane. Przeżyj jeszcze raz swój ból i bezsilność. Możesz też wyobrazić sobie tę ranę w jakiejś formie fizycznej. Wyobraź sobie, że Jezus podchodzi do ciebie i patrzy na ciebie z troską. Pomyśl o tym, że to jest Bóg, dla którego wszystko jest możliwe. On ma moc, by ulżyć twoim cierpieniom. On jest miłością, która uzdrawia. Patrz na Niego i spróbuj w to uwierzyć. Posłuchaj, jak z miłością pyta cię, czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedz Mu, opowiadając o swoim bólu. Wyobraź sobie, że Jezus kładzie ręce na twojej głowie i modli się do Ojca. Poczuj Jego czuły dotyk i módl się razem z Nim. Dziękuj Ojcu za swoje życie, wychwalaj Jego miłość, oddaj Mu swój ból. Wyobraź sobie, że Jezus kończy modlitwę, uśmiecha się do ciebie i mówi: wstań, twoja wiara cię uzdrowiła.
Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami.